W ciągu kolejnego tygodnia
Over, I guess, a week, my boyfriend started to be really quiet.
mój chłopak zrobił się bardzo cichy.
He didn't want to spend time with me when I got home in the evening.
Kiedy wracałam wieczorem do domu, nie chciał spędzać ze mną czasu.
Kept to himself. Why, why is he being so distant?
Zapytałam, dlaczego trzyma mnie na dystans.
And he was like, okay, I know you're cheating on me.
A on na to, wiem, że mnie zdradzasz.
I've had all this information.
Dowiedziałem się, że poszłaś do klubu i spiknęłaś się z ochroniarzem.
I know that you went clubbing and you got with this security guard. I was like, what's happening?
Nie miałam pojęcia, co się działo.
He said, okay, yeah, there's two girls that have been messaging me on Instagram, and I know that it's true because they described everything that you were wearing that night.
Powiedział, dwie dziewczyny napisały mi to na Instagramie. Wiem, że mówią prawdę, bo dokładnie opisały, co miałaś na sobie.
And he showed me their accounts, and I didn't recognize the accounts, but they looked like girls that were at university age.
Pokazał mi ich konta. Nie rozpoznałam ich, ale wyglądały na studentki i miały pełne profile z własnymi obserwującymi.
They had followers, they had like a full profile. So I knew that they were real girls.
Musiały być prawdziwe.
And I said, babe, like, it was not me.
Powiedziałam mu, niczego nie zrobiłam i nie wiem, czemu do ciebie piszą.
I, I, I don't know why they're messaging you. I think it must be a girl that just doesn't like me, or they wanna, they like you and wanna break us up.
Ktoś chyba mnie nie lubi albo chce, żebyśmy się rozstali.
Things were never the same after that.
Potem już nie było jak dawniej.